Od dwóch lat czas przed biurkiem spędzam na fotelach od Diablo Chairs. Wygoda, design i mnóstwo funkcji regulacyjnych to coś, co cenię sobie w nich najbardziej. Fotele dostępne są w aż trzech rozmiarach, dzięki czemu to fotel Diablo dopasuje się do ciebie, a nie na odwrót. Nieważne, czy pracujesz przed komputerem, czy po prostu chcesz trochę poleniuchować. Sprawdzą się one w każdej sytuacji. Moim zdaniem są to najwygodniejsze fotele gamingowe na świecie. Koniecznie zajrzyj do opisu po więcej informacji. Po zakończeniu piętnastego sezonu można zadać sobie pytanie, czy Nya jeszcze powróci. Pewnie tak, ale pochylmy się nad tym tematem dzisiaj nieco głębiej. Jak może wyglądać jej powrót? Co z jej ludzką postacią? I co z innymi ninja w trakcie jej nieobecności? Jeśli odcinek wam się spodoba, to nie zapomnijcie o subskrypcji, bo jesteśmy już coraz bliżej stu tysięcy. Dlaczego tak po prostu stwierdziłem, że Nya wróci? No, moi drodzy, co jak co, ale jest to serial dla dzieci i w wielu kwestiach nadal trzyma się sztywnych zasad dotyczących bajek. Przykładowo tej, że dobro zawsze zwycięża. Zejna po trzecim sezonie odzyskaliśmy, Garmadona, który niby gdzieś tam przepadł razem z przeklętą krainą i tak udało się przywrócić do życia w ósmym sezonie. Nya po ślubie z Nadakanem dzięki cofnięciu czasu też zachowała swoje życie, więc to, że mistrzyni wody wróci, jest prawie pewne. No chyba że akurat teraz twórcy postanowią wywrócić serial do góry nogami, w co szczerze wątpię. Poza tym niech trzymają się tego, co zapowiedzieli w piątym sezonie w Lodowej Jaskini. Skoro Jay miał dożyć razem z Nią starości, to niech tak będzie. Lepiej zadać sobie pytanie, kiedy Nya wróci. Jeśli jej powrót jest zaplanowany na szesnasty sezon, czyli ten, który dostaniemy już najprawdopodobniej na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to może to wyjść trochę słabo. Myślę, że sezon szesnasty bez tej bohaterki będzie bardzo dobrym podejściem do tej sytuacji, choć trochę odważnym. Nya mogłaby wrócić później, w siedemnastym, bo on zapewne też pojawi się już w przyszłym roku. Doda to trochę takiej dramaturgii i oryginalności. Powrót od razu po odejściu jest już trochę oklepany. A co z ludzką postacią Nii? Po tym jak Jay prawie utonął, postanowiła powtórzyć czyn pierwszej władczyni wody i stała się jednością z morzem. Uratowała miasto Ninjago przed zagładą, ale jednocześnie utraciła przez to swoją cielesną formę. Jeżeli wróci, to myślę, że przez jakiś czas będzie nadal w wodnej formie. Na pewno utrudnia to codzienne funkcjonowanie i nie będzie łatwo jej z tym żyć, więc podejrzewam, że Wu wymyśli dla niej jakieś rozwiązanie. Świetnie by było, gdyby podobnie jak Cole po przemienieniu się w ducha otrzymała nowe moce. Kto wie, może tak jak u Mistrza Ziemi na jej twarzy lub innej części ciała pojawi się blizna, ale dzięki temu będzie posiadała nowe i potężniejsze umiejętności. A co z innymi ninja podczas jej nieobecności? Podejrzewam, że najgorzej całą tą sytuację będzie znosił Jay i teoretycznie też Kai, choć on w ostatnim odcinku sezonu piętnastego nie był aż tak przygnębiony jak niebieski ninja. Reszta drużyny też będzie w żałobie i pewnie wszyscy będą chcieli odzyskać Nię. Swoją drogą potwierdzone zostało, że sezon szesnasty będzie sezonem Kaja. O tym więcej opowiem w filmie na temat nowości na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, który za niedługo pojawi się na kanale. No i to naprowadza mnie trochę na trop, że mimo wszystko to Kai będzie z największym zapałem szukał siostry. Może powróci Skylor? Świetnie by było. Podsumowując, uważam, że Nya wróci do Ninjago. Nie mam pojęcia, kiedy może to nastąpić, jednak uważam, że fajnie by było, gdyby twórcy odczekali trochę czasu i dopiero przywrócili naszą bohaterkę. Wydaje mi się też, że z powrotem otrzyma ona ludzką formę i odkryje nowe moce. A wy? Co o tym sądzicie? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. A jeśli szukacie dobrych foteli gamingowych, to koniecznie sprawdźcie linki w opisie. To już wszystko na dziś, a jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Trzymajcie się, do zobaczenia.